Czy pomyślelibyście, że w Polsce można spotkać dziko żyjące egzotyczne papugi, które potrafią przetrwać zimę i do tego się rozmnażać? Ich inwazja na ziemię polskie prawdopodobnie już jest nie do powstrzymania i wkrótce wszyscy poznamy je bliżej. Albo szop pracz. Mało kto wie, że to inteligentne zwierzę, znane głównie z amerykańskich filmów, jest już w Polsce od lat. Na zachodzie kraju występuje całkiem licznie i stamtąd rozprzestrzenia się na resztę kraju. W Polsce pojawiają się nawet żyjące w norach dzikie i jadowite tarantule. To jeszcze nie wszystko. Żółwie, ssaki, ptaki, ryby, owady – jest cała masa zwierząt, które trafiły do nas różnymi drogami i znalazły tu dogodne dla siebie warunki. Żyją i rozmnażają się, nierzadko niestety wypierając nasze rodzime gatunki. Niektóre przybyły do nas zaledwie w ostatnich latach i stanowią sensację. Inne znacznie dawniej i tak wrosły już w nasz przyrodniczy krajobraz, że nawet nie zdajemy sobie sprawy z ich obcego rodowodu. Sprawa jednak nie jest błaha, ma ogromne znaczenie ekologiczne i przyrodnicze, choć człowiek nie zawsze wie, jak właściwie tu postępować. Czy najeźdźców należy usuwać, czy może chronić? Wszystkich, czy może tylko niektórych? W dzisiejszym odcinku bliżej przyjrzymy się obcym oraz inwazyjnym zwierzętom w Polsce, a także postaramy się lepiej poznać to bardzo istotne dla przyszłości naszej przyrody zagadnienie. Zapraszam. Aleksandretta obrożna to duża papuga o intensywnej, soczystej barwie. Łatwo się oswaja i może opanować pojedyncze słowa ludzkiej mowy, dlatego chętnie jest trzymana w domach na całym świecie, w tym także w Polsce. Uciekinierzy z domowych klatek zadziwiająco dobrze radzą sobie w naszym kraju na wolności. Ze względu na duże rozmiary i żywiołowe usposobienie wygrywają konkurencję o pokarm z naszymi rodzimymi ptakami. Do tego potrafią przetrwać przymrozki i coraz krótsze polskie zimy. Pokonują polskie ptaki także w rywalizacji o siedliska i miejsca lęgowe. W ostatnich dziesięcioleciach aleksandretty obserwowano na terenie niemal całego kraju, w Helu, Kielcach, Krakowie czy Dąbrowie Górniczej. Jednak największą sensację w dwa tysiące osiemnastym roku wywołała Nysa, gdzie w jednej z dziupli w centrum miasta doszło do udanego lęgu aleksandretty obrożnej. W Nysie żyje niewielkie stado tych papug. Ponoć uciekły z prywatnej hodowli w dwa tysiące piętnastym roku, ale w Europie występowanie tego gatunku stwierdzono już w co najmniej dwudziestu czterech państwach, w tym w Austrii, Niemczech, Holandii, Czechach czy Wielkiej Brytanii, gdzie ich populację szacuje się aż na sześć tysięcy osobników. Trzeba jednak pamiętać, że do wszystkich tych krajów aleksandretty trafiły sztucznie za sprawą człowieka, bo naturalny obszar występowania tego ptaka to środkowa Afryka oraz Półwysep Indyjski.
O ile udane lęgi papug w cieplejszych krajach europejskich nie powinny dziwić, to jednak w zimniejszej Europie Środkowej już mogą wzbudzać uzasadnioną konsternację, nie tylko u ornitologów. W wielu cieplejszych krajach aleksandretty, które uciekły z niewoli, bardzo szybko powiększały swoją populację, wypierając miejscowe gatunki, a nawet stając się szkodnikami niszczącymi uprawy. W niektórych krajach zdecydowano się nawet na odstrzał tych ptaków. Wszystko wskazuje na to, że choć w naszym kraju aleksandretty nie mają może wymarzonego dla siebie klimatu, to jednak mimo wszystko potrafią całkiem dobrze sobie w nim radzić, a nawet odnosić sukces reprodukcyjny. Populacja zapewne będzie stopniowo rosnąć, bo dziko żyjące ptaki, jak wynika z obserwacji, mogą się rozmnażać, a poza tym wciąż pojawiają się nowi uciekinierzy z domowych wolier. Aleksandretty są łatwo dostępne w sprzedaży, na przykład na portalach aukcyjnych. Ptaki te wyglądają na bardzo sympatyczne, aczkolwiek nie są łatwe w hodowli. Wymagają dużej woliery, a przy tym bardzo hałasują, co po pewnym czasie może stać się dla opiekuna uciążliwe. Część tych ptaków trafia potem niestety na wolność. Dylemat, co robić z dziko żyjącymi aleksandrettami, stał się realny. Na licznych internetowych forach dyskusja trwa, a zdania są jak zwykle podzielone. Ekolodzy jednak są zgodni, że papugi te stanowią wielkie zagrożenie i będą wypierać mniejsze rodzime gatunki. Przy karmnikach już obserwuje się zdecydowaną dominację aleksandret, gdzie wygrywają one bójki o pokarm z większością naszych ptaków. W Nysie papugi były dokarmiane, stanowiły ciekawostkę i wzbudzały sympatię wielu mieszkańców. Trudno się dziwić, jednak musimy pamiętać, że odpowiednią strategię w takich przypadkach trzeba przyjąć znacznie wcześniej, gdy nie jest jeszcze za późno, tak jak było to z wieloma innymi gatunkami, które zdominowały nasze rodzime środowisko, wypierając pierwotne gatunki. Innymi bardzo wyraźnymi przykładami takich gatunków są norka amerykańska, jenot czy szop pracz. Ich wpływ na polski ekosystem z czasem ujawnił się jako bardzo destrukcyjny. Norka amerykańska i jenot są już w Polsce od wielu dziesięcioleci. Do Europy gatunki te zostały sprowadzone jako zwierzęta futerkowe i trzymane były na fermach, skąd uciekały i być może nadal uciekają. Jednak w Związku Radzieckim były one też celowo wypuszczane na wolność w ilościach wielu tysięcy sztuk w celach myśliwskich i z czasem rozprzestrzeniły się po krajach Europy. Obecnie możemy je spotkać niemal w całym naszym kraju, a że zwierzęta te są bardzo skutecznymi myśliwymi, to przyczyniają się do wymierania cennych gatunków naszych rodzimych zwierząt, na przykład rzadkich i zagrożonych ptaków.
Innym naszym nabytkiem w postaci zwierzęcia o podobnych rozmiarach i sposobie życia do norki i jenota jest szop pracz. Na jego przykładzie wyraźnie widać, jak szybko może przebiegać ekspansja gatunku, ale także jak człowiek zmieniał z biegiem czasu swoje podejście do gatunku obcego. Pierwsze szopy pracze pojawiły się w Polsce w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku i z początku zostały objęte całkowitym okresem ochronnym jako zwierzęta łowne, więc mogły się swobodnie rozmnażać. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku zostały jednak wykreślone z listy jako prawdopodobnie bardzo nieliczne i bardzo rzadkie zwierzęta. W dwa tysiące piątym roku minister środowiska ponownie włączył szopa do zwierząt łownych, ale z okresem ochronnym od pierwszego kwietnia do trzydziestego czerwca. Czyli jeszcze całkiem niedawno zwierzę to uznawane było za pożądane w naszym polskim środowisku. Jako cennemu zwierzęciu łownemu przyznano mu okres ochronny, by mógł on zwiększać swój zasięg. Szopy od samego początku najbardziej liczne były na zachodzie kraju i stamtąd rozprzestrzeniały się i wciąż rozszerzają swój zasięg występowania w kierunku Wisły. Druga fala szopów posuwa się natomiast ze wschodu, od strony Białorusi, gdzie dawniej przeprowadzano udane introdukcje szopów. Dziś już wiadomo, że zasięg występowania szopów w Polsce zaczyna się już powoli domykać na obu brzegach Wisły i raczej nie powstrzyma tego zmiana naszego podejścia. W dwa tysiące dziewiątym roku znów zmieniono politykę w stosunku do szopa. Zezwolono na polowanie na niego bez ograniczeń oraz na całoroczne jego odławianie. Aktualnie szop znajduje się na liście gatunków inwazyjnych, a przyrodnicy zgodnie mówią, że ma on dramatyczny wpływ na polską przyrodę. Prowadzi głównie nocny tryb życia i jest wszystkożerny. Bardzo często plądruje gniazda ptaków, wyjadając jaja i pisklęta, przez co przyczynia się do pogarszania sytuacji wielu zagrożonych i bardzo rzadkich ptaków w Polsce. Do tego może roznosić wściekliznę i pasożyty. A zatem choć wygląda on jak sympatyczny pluszak, to jednak obecnie uważany jest za szkodnika. Człowiek zrozumiał to jednak zbyt późno, ułatwiając mu początkowo ekspansję i dziś trudno będzie już to odwrócić. Inny, ciekawy i pouczający przykład gatunku inwazyjnego w Polsce stanowi żółw czerwonolicy. Choć pierwotnie pochodzi on z Ameryki Północnej, to obecnie występuje już na wszystkich kontynentach świata poza Antarktydą i uznawany jest za najbardziej rozpowszechniony gatunek żółwia wodno-błotnego na świecie. Skąd ta ekspansja? Otóż żółw czerwonolicy jeszcze całkiem niedawno był bardzo popularnym żółwiem ozdobnym i w latach dziewięćdziesiątych eksportowano go na cały świat. Chętnie trzymano go w akwariach, a młode, pocieszne żółwiki w Polsce można było kupić w każdym sklepie zoologicznym.
Jak wiadomo, żółwie żyją długo i jak się potem okazało, bardzo popularnym sposobem pozbywania się żółwi było wypuszczanie ich do wód naturalnych, gdzie o dziwo całkiem dobrze radziły sobie, wypierając przy tym nasze rodzime gatunki zwierząt, w tym bardzo rzadkiego rodzimego żółwia błotnego. Dziś żółw czerwonolicy uznawany jest za wysoce inwazyjny gatunek, a jego przewóz, przetrzymywanie i sprzedawanie jest zakazane na terenie Unii Europejskiej. W wielu europejskich krajach jest już jednak za późno na powstrzymanie jego ekspansji. W cieplejszych krajach żółw chętnie się rozmnaża. W Polsce wciąż można go spotkać w wodach na terenie całego kraju, ale jednak jak dotąd nie ma potwierdzonego doniesienia o udanym rozmnożeniu się żółwia czerwonolicego w naturze, co nie znaczy jednak, że takich przypadków rzeczywiście nie ma. Wiadomo, że żółwie z łatwością mogą przezimować w naszym klimacie w mule na dnie zbiornika. Obserwowano również nieskuteczne, jak na razie, próby wykopania gniazd i złożenia jaj. Nasza strefa klimatyczna wydaje się być dla tych żółwi zbyt chłodna, aby mogły one skutecznie się rozmnażać. Trzeba jednak pamiętać, że w każdej chwili może się to zmienić, chociażby za sprawą pojawienia się mutacji lub ocieplania klimatu. Jednak znacznie bardziej od żółwi ludzi zelektryzowało pojawienie się na polskich łąkach i polach dziko żyjącej tarantuli. Informacje o pojawieniu się tego pająka, a nawet o pierwszych ukąszeniach, obiegły media w ostatnich latach. Mowa tu o tak zwanej tarantuli ukraińskiej i faktycznie można ją spotkać na terenach południowo-wschodniej Polski. To duży pająk z rodziny pogońcowatych. Sam odwłok dorosłej samicy tarantuli bez odnóży może dochodzić do czterech centymetrów. Zdarzają się jednak osobniki jeszcze większe, dorastające nawet do sześciu centymetrów. Pająk ten pierwotnie pochodzi z Azji i zamieszkuje północną część Chin oraz Rosję. Migracja tarantul trwa już od wielu lat. Już ponad sto lat temu zaobserwowano je na Węgrzech i we wschodniej Austrii. W ostatnich dziesięcioleciach pająki zaczęły szybko się rozmnażać na obszarach zalewowych Prypeci i Dniepru na Ukrainie, skąd też rozprzestrzeniły się na zachód. Dziś można je spotkać także w Polsce, głównie w województwie lubelskim i podkarpackim. Pająk ten wciąż jest jednak bardzo rzadki i zagrożony wyginięciem. Nie jest on zaliczany do gatunków inwazyjnych, a nawet obcych, gdyż jego pojawienie się w naszym kraju to najprawdopodobniej wynik naturalnej ekspansji, która odbywa się bez istotnej pomocy człowieka. Za gatunki obce uznaje się przede wszystkim te, do których rozprzestrzeniania przyczynia się człowiek. Do gatunków inwazyjnych natomiast zalicza się te, które nie dość, że są rozprzestrzeniane przez człowieka, to jednocześnie stanowią istotne zagrożenie dla rodzimej fauny i flory.
Jednak najczęściej decyzja jest tu bardzo subiektywna. Człowiek nie zawsze wie, jak kategoryzować pojawiające się nowe gatunki, co widać było na wcześniejszych przykładach. Nie zawsze kierujemy się tu dobrem samej przyrody, lecz najczęściej dobrem własnym. Mało kto wie, że powszechnie występujący w polskich wodach karp nie jest naszym rodzimym gatunkiem. Został on sprowadzony już w średniowieczu i z czasem wplótł się nawet w naszą tradycję. Jednak z punktu widzenia ekologicznego wyrządza on ogromne szkody w naszych wodach naturalnych. Jego żarłoczność i specyficzny sposób żerowania, polegający na przekopywaniu dna i zanieczyszczaniu wody, przyczynia się do kwitnienia wody oraz wymierania rodzimych gatunków ryb oraz innych stworzeń wodnych. Jednak ze względu na jego ogromne znaczenie gospodarcze nikt nawet nie mówi o wpisaniu go na listę gatunków inwazyjnych. Co roku zarybia się nim wody na potrzeby wędkarskie i hodowlane. Wielu osobników ucieka potem ze stawów do wód naturalnych. Innym przykładem nieco pokrętnej polityki w stosunku do nowych i pojawiających się w naszym kraju zwierząt jest szakal złocisty. Po raz pierwszy został on w Polsce zaobserwowany w dwa tysiące piętnastym roku. Jego naturalny obszar występowania rozciąga się od Bałkanów po Indochiny. Jednak od połowy dziewiętnastego wieku jego obszar występowania zaczął się rozszerzać także na północ Europy. Przy czym trzeba tu zaznaczyć, że szakal to gatunek wędrujący, mogący przemierzać ogromne dystanse. Zdobywanie przez niego nowych areałów to naturalny proces, do którego człowiek nie przyczynił się tak jak w przypadku norki, szopa czy jenota. Tym bardziej zatem dziwi fakt, że po sensacyjnych doniesieniach o niezwykle sporadycznie obserwowanych pojedynczych przypadkach pojawienia się szakala złocistego, na przykład w Dolinie Biebrzy oraz w pobliżu Białej Podlaskiej, minister środowiska w dwa tysiące siedemnastym roku wydał rozporządzenie zezwalające na polowanie na tego wędrownego, skrajnie rzadkiego u nas drapieżnika, którego zresztą bardzo łatwo pomylić z chronionym u nas wilkiem. Przykłady nowych gatunków zwierząt w naszym kraju można by jeszcze długo mnożyć. Do sztandarowych należy chociażby słynny rak amerykański. Przykładem ostatnich lat jest także czapla biała. Jeszcze kilkanaście lat temu skrajnie rzadka, lecz ostatnio występująca już prawie w całym kraju. Również modliszka zwyczajna zaskakuje rozszerzeniem swojego obszaru występowania w naszym kraju z południa coraz bardziej na północ, a także wiele innych gatunków zwierząt. Część pojawień się tych gatunków u nas jest wynikiem naturalnej ekspansji. Część jest wynikiem nieodpowiedzialnej, przypadkowej bądź celowej działalności ludzkiej. Umiejętność rozróżnienia tych przypadków od siebie i co najważniejsze przyjęcia właściwej postawy na pewno nie jest łatwe. Jednak jest kluczowe dla polskiej przyrody.
Ostatnim zwierzęciem, które chciałbym dzisiaj przytoczyć, jest dobrze wszystkim znana sierpówka, zwana też synogarlicą. Piękny, bardzo spokojny i niezwykle ufny w stosunku do ludzi ptak. Wydaje charakterystyczne odgłosy. Osobiście bardzo lubię tego ptaka oraz jego zjawiskowe gruchanie. Dlatego szokiem było dla mnie, gdy dawno już temu dowiedziałem się, że ptak ten jeszcze kilkadziesiąt lat temu zupełnie nie występował na terenie naszego kraju. Przed dziewiętnastym wiekiem jego północny obszar występowania sięgał najwyżej do Turcji. Stopniowa ekspansja sierpówki sprawiła, że dziś występuje ona niemal w całej Europie. W Polsce gatunek ten objęty jest nawet ścisłą ochroną gatunkową i choć człowiek odegrał zapewne pewną rolę w jego ekspansji, to osobiście nie wyobrażam sobie, że mogłoby go u nas nie być. Tak samo jak nie wyobrażam sobie wiosny bez charakterystycznego i jakże pięknego, całkowicie rodzimego i naturalnego u nas śpiewu kosa. Wiem jednak, że choć jest on jednym z najpowszechniej występujących u nas ptaków, to może się tak zdarzyć, że w przyszłości jego śpiewu zabraknie, bo zamiast niego będziemy słyszeć na przykład głośny krzyk papug. Aleksandretty to także piękne ptaki, które także chcą żyć, jednak w przyrodzie wszystko ma swoją cenę. To są właśnie te skutki, które zmieniają naszą przyrodę. To są te decyzje, które musimy podejmować mądrze i z rozwagą. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.